Tutaj wskakujemy.
Here's where we jump.
Oh, Olivia.
Oliwia!
I'm so sorry.
Przepraszam, nie szkodzi, chodź do mnie.
It's okay. Come here. Do you know why we set this up at Christmas time every year?
Wiesz, czemu to rozkładamy co roku na święta? Nie.
No.
We set this up at Christmas time every year to celebrate Jesus' birth.
Rozkładamy to w Boże Narodzenie, żeby świętować urodziny Chrystusa.
That's what Christmas is really about.
Po to jest Boże Narodzenie. Czemu?
Why?
Bo On był najważniejszym prezentem, jaki świat otrzymał.
Because he was the most important gift this world ever had.
On jest Zbawcą.
He's our Savior. Oh, so Olivia, what are you looking forward to most for Christmas this year?
A więc Oliwia, na co czekasz najbardziej na święta w tym roku? Poza prezentami?
Besides the presents?
No tak, oczywiście poza nimi.
Yeah, besides those, of course. <laughs>
Well, no school for 2 weeks.
2 tygodnie wolne od szkoły i oczywiście twoje ciasteczka z potrójną czekoladą.
And of course, your famous triple chocolate cookies.
Do you really think I'm going to make those?
Naprawdę ci się wydaje, że je zrobię?
I hope so.
Mam nadzieję. Nie zapominajmy, o co naprawdę chodzi w Bożym
Well, let's not forget what Christmas is really about.
I know, Grandma.
Narodzeniu.
It's about Jesus.
Wiem, babciu, o Jezusa.
It just doesn't feel like Christmas this year, Mom.
Mamo, nie czuję, że w tym roku są święta.
Not without Grandma.
Brakuje babci. Wiem. Ale to była jej ulubiona pora roku
But this was her favorite time of year. And one of her favorite things to do was to set up the nativity scene with you.
i najbardziej lubiła ustawiać z tobą szopkę. Ja z nią też.
Mine too. Remember, she always said, this is the most important time of year because we received the greatest gift ever.
Pamiętaj, co zawsze mówiła. To jest najważniejszy czas w roku, bo otrzymaliśmy największy dar Jezusa. Chciała, żebyś o tym pamiętała.
And I think she'd want you to remember that.
But what about the angel?
A anioł?
Well, the angel told the wise men about the birth of baby Jesus.
No więc anioł powiedział mędrcom o narodzeniu Dzieciątka Jezus.
It was the best gift that we have ever received.
Był najlepszym prezentem, jaki kiedykolwiek otrzymaliśmy.
But why?
Ale dlaczego?
Jesus is our Lord and Savior.
Jezus jest Panem i Zbawcą. Za Jego sprawą wszystkie nasze grzechy zostały przebaczone, więc świętujemy Jego urodziny.
Because of him, all of our sins are forgiven. So we celebrate his birth.
Przez cokolwiek przechodzisz w Bożym Narodzeniu, chodzi o nasze zbawienie i nasze życie wieczne. In Touch z doktorem Charlesem Stanleyem zwiastujemy Ewangelię na całym świecie. Dzisiaj w In Touch prawda, która nas wyzwala.
Would you consider yourself a free person?
Czy uważasz się za człowieka wolnego?
More than likely you'd say, why, sure I do.
Pewnie powiesz oczywiście, że tak.
I don't have any shackles on my hands, on my feet.
Nie mam kajdan na rękach ani nogach, nie jestem za kratkami, jestem wolny.
I'm not behind any bars. I'm a free person. Well, you may not have any of that, but you could still be very much imprisoned, very much in bondage.
Możesz tego nie mieć, a powinno to być w więzieniu, w niewoli. Wielu ludzi nawet sobie nie uświadamia, że żyje w niewoli.
Many people are in bondage and don't even realize it. They don't quite understand why things are going the way they go, why they just can't seem to get it together, why they have turmoil on the inside, why things just don't seem to go their way.
Nie rozumieją, dlaczego tak się sprawy układają, dlaczego nic im nie wychodzi, dlaczego mają we wnętrzu zamieszanie i nic nie idzie po ich myśli.
And no matter what they do, they don't have any real peace, any real joy, but there's anxiety and frustration, fears, and all the rest.
Nieważne, co robią, nie czują wewnętrznego pokoju ani prawdziwej radości, czują niepokój, frustrację, strach i tak dalej.
And yet they say they're free.
Ale mówią, że są wolni. Nie chciałbyś być wolny od tego wszystkiego?
Wouldn't you like to be free of all of that? You see, because until you're free spiritually, you're not free.
Bo dopóki nie będziesz wolny duchowo, nie będziesz wolny.
The Bible says people walk in darkness, they're not free.
Biblia mówi, że ludzie chodzą w ciemności, nie są wolni.
The Bible says that people are blinded by sin, they're not free.
Biblia mówi, że ludzie są zaślepieni grzechem, nie są wolni.
When you're in darkness, that is without Christ, you're not free.
Kiedy jesteś w ciemności bez Chrystusa, nie jesteś wolny.
Oh, you think you are, because the devil, he blinds people's eyes, Paul said, to the truth.
Myślisz, że jesteś, bo diabeł zaślepia ludzkie oczy naprawdę, jak mówił Paweł.
So what I want to talk about in this message is this.
Chcę dzisiaj mówić o tym, jak Jezus może cię wyzwolić z więzów.
I want to talk about how Jesus can set you free of the bondage that you're in.
Może powiesz, ale ja nie jestem w żadnych więzach.
And you may reply, but I'm not in any bondage. Listen carefully, and let's see if that's really true or not.
Posłuchaj uważnie i przekonaj się, czy to prawda, czy nie.
Because one of the reasons Jesus said he came is to set us free.
Ponieważ Jezus powiedział, że przyszedł między innymi po to, żeby nas wyzwolić.
So if you'll turn to the 4th chapter of Luke, and I want us to read about Jesus early in his ministry, and he went around to the synagogues preaching because that was sort of like church in those days, and that's where the groups were and the people were.
Otwórzcie więc 4. rozdział Łukasza. Chcę przeczytać o wczesnym etapie służby Jezusa. Chodził po synagogach i tam głosił. To było coś w rodzaju kościołów w tamtych czasach.
So the scripture says, beginning in verse 14, and Jesus returned to Galilee in the power of the Spirit, and news about him spread throughout all the surrounding district.
Tam były grupy i ludzie. Pismo mówi, począwszy od wersetu 14. I powrócił Jezus w mocy ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicznej krainie. On sam zaś nauczał w ich synagogach, sławiony przez wszystkich.
And he began teaching in their synagogues and was praised by all. And he came to Nazareth, where he had been brought up, and as was his custom, he entered the synagogue on the Sabbath and stood up to read.
I przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował, i wszedł według zwyczaju swego w dzień sabatu do synagogi i powstał, aby czytać. I podano mu księgę proroka Izajasza, a otworzywszy księgę natrafił na miejsce, gdzie było napisane, i przeczytał: Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę, posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok Pana.
And the book of the prophet Isaiah was handed to him, and he opened the book and found the place where it was written. And this is what he read. The Spirit of the Lord is upon me, because he anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to proclaim release to the captives and recovery of sight to the blind, to set free those who are oppressed, and to proclaim the favorable year of the Lord. Jesus said, I came to set people free.
Jezus powiedział, przyszedłem, aby wypuszczać na wolność.
And then in John the 8th chapter, it's interesting what Jesus said here.
To ciekawe, co Jezus powiedział w 8 rozdziale do swoich uczniów i wszystkich, którzy go słuchali.
And he's speaking to his disciples and those who were listening.
Powiedział tak.
And here's what he said.
I do nothing on my own initiative, but I speak those things as the Father taught me.
Nic nie czynię sam z siebie, lecz tak mówię, jak mnie mój Ojciec nauczył.
And then he said, and he who sent me is with me.
Potem powiedział: a ten, który mnie posłał, jest ze mną.
He has not left me alone, for I always do the things that are pleasing to him.
Nie zostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba.
And he spoke these things, and as he did, many came to believe in him.
Gdy tak mówił, wielu wierzyło w niego.
Now listen to what he said. So Jesus was saying to those Jews who had believed in him, if you continue in my word, then you are truly disciples of mine, and you will know the truth, and the truth will make you free.
Posłuchaj, co jeszcze powiedział. Mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi.
Jesus said he came to set the captives free.
Jezus powiedział, że przyszedł, by wyzwolić jeńców.
We're not talking about people who were in slavery necessarily, though many of them were.
Niekoniecznie chodzi tu o ludzi, którzy byli niewolnikami, chociaż wielu z nich było.
We're talking about people who were in all kinds of bondage.
Mówimy o ludziach, którzy mieli różnego rodzaju więzy.
And I want us to think about it for just a moment, because as we do, more than likely, you may find yourself saying, you know what?
Pomyślmy o tym przez chwilę, bo najprawdopodobniej powiesz, to przypomina moją sytuację.
That sounds like me. So when we talk about things we need to be set free from, set free from what?
Mówimy o rzeczach, z których musimy być wyzwoleni. Co to takiego? Po pierwsze, wszyscy potrzebujemy wyzwolenia od błędu.
Well, first of all, set free from error. There are many things that are being taught today that are error.
Wiele z tego, czego się dziś naucza, to błąd. To fałszywe, nieprawdziwe nauczanie i ludzie są w więzach tego.
They're false. They're not true. And there are people who are in bondage to it. For example, one of those things that people are teaching today, which is absolutely untrue, is that there's more than one way to get to heaven.
Na przykład, jedna z popularnych dziś nauk głosi, że są różne drogi do nieba. Jezus jest jedną z dróg, ale jest ich wiele innych.
And that is, Jesus is one way, but there are many others.
Odpowiedział mu Jezus: ja jestem droga i prawda i żywot, nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Now, if that's true, which it is, and Jesus said it was true, which it was, and someone comes along and tells you, oh, no, there are many other ways.
Jezus powiedział, że to prawda i to jest prawda. I ktoś przychodzi i ci mówi, nie, jest wiele innych dróg. Bóg nie jest tak ograniczony, żeby tylko dać Jezusa.
God isn't so narrow-minded just to make it Jesus. Then either Jesus was a fraud and a liar, or he told the truth.
W takim razie albo Jezus był oszustem i kłamcą, albo mówił prawdę.
He said, I am the way.
Powiedział, ja jestem droga i prawda i żywot.
I am the truth. And he says, I am the life.
Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie.
No man comes to the Father but by me. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego.
One of those errors is that there are many ways to get to heaven. And a lady was telling me not long ago, she said, listening to my pastor, he said, there are two ways to get to heaven.
Jednym z błędów jest przekonanie, że jest wiele dróg do nieba. Niedawno pewna kobieta powiedziała mi, mój pastor twierdzi, że są dwie drogi do nieba. Po pierwsze przez Jezusa, po drugie przez dobre uczynki.
Number one, by Jesus, and secondly, by good works, which is the second error that I want to talk about, that many people believe.
To kolejne błędne przekonanie. Większość ludzi wierzy, że jeśli będą wykonywać dobre uczynki, Bogu się to spodoba i pójdą do nieba.
In fact, a majority of people believe this error. And that is, if I do good works and God is pleased, I'll get to heaven.
Łatwo w to ludziom wierzyć, bo wszyscy znamy kogoś, o kim możemy powiedzieć, ja sobie radzę lepiej niż on.
Now, it's easy for a person to think that, because the truth is all of us know somebody we can say, well, I know that I do better than they do, and you can always measure yourself by people and look pretty good.
Zawsze możesz się porównywać do innych tak, by wypaść całkiem dobrze. Ale widzisz, gdy Bóg miał nas przyjąć w oparciu o nasze dobre uczynki, ile tych uczynków mamy mieć?
But you see, if God chose to accept us on the basis of our good works, let me ask you this.
Jakie uczynki?
How many works?
Which works?
Jak długo mają trwać? Jak często mamy je robić?
How long the works? How often the works? You would absolutely never know where you are in your relationship to God.
Nigdy byś nie wiedział, w jakim miejscu jesteś w swojej relacji z Bogiem. To fałszywe nauczanie.
False teaching. We are not saved by works.
Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił.
He said, by grace are we saved through faith, that not of yourselves, not of works, lest anyone should boast. And because God knows that people boast about what they do, he's no salvation in works, but by Jesus.
Ponieważ Bóg wie, że ludzie się chwalą tym, co robią, powiedział, z uczynków nie ma zbawienia.
A third error is this, that I am accepted in the eyes of God on the basis of my performance.
Trzecie błędne przekonanie to przekonanie, że Bóg mnie akceptuje na podstawie moich osiągnięć. Jeśli będę się dobrze zachowywał, Bóg mnie zaakceptuje, a jeśli nie, Bóg mnie odrzuci.
When I perform well, God accepts me. If I don't do very good, God rejects me. Nothing could be further from the truth.
Nic nie może być dalsze od prawdy.
Again, how would you ever know that you're accepted if it's on the basis of performance?
Skąd miałbyś wiedzieć, że zostałeś zaakceptowany, skoro to zależy od twoich osiągnięć?
Because all of us can do our very best at times, and other times we don't do our very best.
Wszyscy czasami dajemy z siebie wszystko, ale czasami nie idzie nam tak dobrze.
All of us sin at times, and so if my acceptance is based on my performance, I will never know whether God is pleased or unpleased, or whether I'm accepted or unaccepted.
Wszyscy czasami grzeszymy. Jeśli więc akceptacja jest oparta na osiągnięciach, nigdy nie będę wiedział, czy Bóg jest zadowolony, czy nie. Kolejny błąd to przekonanie, że skoro Bóg jest dobry,
So another one of those errors is this, and that is, after all, God is so good, one of these days, because he's the God of love, everybody's going to get to heaven.
jest Bogiem miłości, więc pewnego dnia wszyscy pójdą do nieba.
Everybody's going to get there some way.
Wszyscy tam kiedyś pójdą.
And people will say, well, I don't know exactly how, but I'm just sure because he's a God of love that he's going to get us all there.
Ludzie mówią, nie wiem jak, ale jestem tego pewny, ponieważ On jest Bogiem miłości.
What about rejection of Jesus?
A co z odrzuceniem Jezusa, Boga, krzyża?
What about rejection of God? What about the rejection of the cross? What about ignoring spiritual things?
Co z lekceważeniem duchowych rzeczy? Czy wszyscy tam pójdą?
And everybody's going to get there? I don't think so.
Nie sądzę.
In fact, I know so.
Właściwie to wiem, zdecydowanie nie.
Absolutely not. And another one of those errors that people are caught up with, and it's bondage.
Inny rodzaj błędu, w który ludzie są uwikłani, jest związaniem.
All this is a form of bondage, is that you can be saved today and lost tomorrow.
To przekonanie, że można utracić zbawienie.
That is, my salvation is based on my good works.
To znaczy, że moje zbawienie jest oparte na dobrych uczynkach.
Now watch this. Our salvation is based on one thing, the fact that Jesus Christ went to the cross, laid down his life voluntarily, took upon himself all the sin of all humanity in one moment in time,
Nasze zbawienie jest oparte na jednej rzeczy, na tym, że Jezus Chrystus poszedł na krzyż, dobrowolnie złożył swoje życie. W jednej chwili wziął na siebie wszelki grzech ludzkości, umarł za nasze grzechy. Tylko On to mógł zrobić, ponieważ jest jedynym doskonałym człowiekiem.
died for our sin, only one who could because he's the only perfect person. John the Baptist said, the Lamb of God who takes away the sin of the world.
Jan Chrzciciel powiedział, Baranek Boży, który bierze grzechy świata.
He died for our sin, and salvation comes through the acceptance of Jesus Christ as our personal Savior.
Umarł za nasze grzechy i zbawienie daje przyjęcie Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela.
Now, if I can be saved and be lost, here's what that means.
Skoro mogę utracić zbawienie, jak zatem mogę być zbawiony drugi raz?
How do I get saved the second time?
Drugim razem muszę coś zrobić, albo muszę się poprawić, uwierzyć ponownie.
I must have to do something the second time. I either got to get better, believe again, or whatever.
Nigdy nie będziesz wiedział, czy jesteś zbawiony.
You'll never know whether you're saved or not. You see, he says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him would not perish but have eternal life.
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.
What is eternal life? It is a quality of life, but it is also a length of time.
Czym jest żywot wieczny? To jakość życia, ale też okres czasu.
It's forever and ever and ever.
To okres trwający na zawsze.
So if he gives me the gift of eternal life, forever and ever and ever life, then if I can lose it, then his promise was inadequate.
Jeśli więc On daje mi dar wiecznego życia, które trwa na zawsze, a ja mogę je utracić, wtedy Jego obietnica jest nieadekwatna, a śmierć Jezusa na krzyżu nie była wystarczająca.
It wasn't true, and the death of Jesus Christ was not sufficient on the cross, which absolutely obliterates God's whole redemptive plan.
To całkowicie skreśla Boży plan odkupienia, to błędne przekonanie, w które wielu wierzy.
That is an error, and many people are caught up in it. So one form of bondage is error we've been taught.
Błędne przekonania, które nam wpojono, są formą związania.
A second form of bondage very clear in the scripture, are evil deeds in our life.
Druga forma związania jasno przedstawiona w Piśmie, to złe uczynki w naszym życiu. Pomyśl o tym.
Think about it for a moment. If a person drinks, it is a form of bondage because, you see, after a while, they can't stop.
Jeśli człowiek pije, to jest forma związania, bo nie może przestać.
No alcoholic ever started out to be an alcoholic.
Żaden alkoholik nie był alkoholikiem od początku, ani narkomanem,
No drug addict ever started out to be an addict. No person who is sexually addicted ever started out to be that.
ani uzależnionym od seksu. Nie był taki od początku. To są formy związania.
These are forms of bondage. But so is lying and stealing and cheating and all forms of dishonesty and laziness, slothfulness.
Ale jest nim też kłamstwo, kradzież, oszukiwanie i wszelkie formy nieuczciwości i lenistwa, gnuśności.
All of these are forms of bondage that people get into.
To wszystko są formy związania, w które ludzie się pakują.
Now, there's another form of bondage, and that's emotional bondage.
Jest też inna forma związania, to emocjonalne związanie.
This is the kind that oftentimes does so much damage that people not even realize.
Ludzie często nawet sobie nie uświadamiają, jak wielkie szkody czyni to związanie.
Well, what's one form of emotional bondage?
Jakie są formy emocjonalnego związania?
One form of emotional bondage is fear.
Jedną z takich form jest strach.
Jesus had a lot to say about trusting him and fear not.
Jezus często mówił, żeby Mu ufać i nie bać się.
Fear not, fear not, fear not.
Nie bój się, nie bój się, nie bój się.
Fear is a form of bondage.
Strach jest formą związania.
There are people who wake up every morning and they think about driving down the expressway, and they are fearful of what could happen to them.
Niektórzy ludzie budzą się każdego ranka, myślą o jeździe autostradą i boją się tego, co może im się przydarzyć.
People have fear of old age.
Ludzie boją się starości,
People have fear that they're not going to have enough late in life.
że im czegoś na starość zabraknie.
People fear bad health.
Boją się utraty zdrowia.
People fear of not having enough money.
Boją się, że zabraknie im pieniędzy.
People fear about what's going to happen to their children.
Boją się o swoje dzieci.
You can just go on and on and on of the things that people are afraid of.
Można tak wymieniać rzeczy, których ludzie się boją.
Now, they say, well, that's not bondage.
Ktoś powie, to nie są związania.
Well, stop being afraid.
To przestań się bać.
Try it. Well, I am.
Spróbuj. Próbuję. Nie możesz.
But no, you can't. In other words, God must deliver you from the spirit of fear.
To Bóg musi cię uwolnić od ducha strachu. To nie jest z Boga.
It is not of God.
To jest od szatana.
It is of Satan. He wants you to be afraid because, you see, as long as you fear things, you're not trusting God.
On chce, żebyś się bał. Bo dopóki się boisz, nie ufasz Bogu.
And it's a form of bondage to be afraid.
Strach to forma związania.
Then, of course, when I think about all the things emotionally that bind us, here's one of the worst: jealousy.
I kiedy myślę o wszystkich rzeczach, które nas związują emocjonalnie, najgorsza jest zazdrość.
Jealousy is a terrible form of bondage because here's what happens.
Zazdrość to straszna forma związania.
Let's say that there's somebody you're jealous of.
Powiedzmy, że jest ktoś, o kogo jesteś zazdrosny. I ta osoba może nawet o tym nie wiedzieć, a ty cierpisz i męczysz się.
You know, the other person may not even know it. And here you are hurting and suffering and going through all kind of emotional traumas, and the other person doesn't even know you exist.
Przechodzisz przez różne emocjonalne traumy. A ta osoba nawet nie wie, że ty istniejesz.
But you feel it because you have the wrong attitude toward it.
Ale ty tak się czujesz, ponieważ masz niewłaściwą postawę względem tej osoby.
And so when I think about bondage, I think about people who live in this bondage.
Kolejne związanie, w którym ludzie żyją, to poczucie winy za czyny z przeszłości.
Guilt over past actions.
Za rzeczy, które się wydarzyły w przeszłości.
Things that happened in the past. If you had to do it over again, you wouldn't do it.
Gdybyś miał to zrobić ponownie, nie zrobiłbyś tego.
If you could not say it, you wouldn't say it.
Gdybyś mógł, cofnąłbyś te słowa.
You Look at situations and circumstances that you would change in a split second if you could, but you can't.
Myślisz o sytuacjach, które byś natychmiast zmienił, gdybyś mógł, ale nie możesz.
And so you live with a guilt, and you live with a regret, and you live deep, deep sorrow in your heart that you still live with, and you feel guilty.
Żyjesz więc w poczuciu winy i żalu. Żyjesz z głębokim smutkiem w sercu, ale nadal żyjesz. Czujesz się winny. Kilka razy przychodziłeś z tym do Boga.
And so you've brought it to God several times. Lord, I thank you for forgiving me, and I know you have.
Panie, dziękuję Ci, że mi wybaczyłeś. Ale potem dodajesz to trzyliterowe słowo ale.
And then you add that three-letter word, but, because you can't lay it down.
Bo nie potrafisz tego zrzucić z siebie.
Listen, whatever's happened in your past, no matter what it is, and you are a child of God, and you've asked him to forgive you, he has forgiven you.
Posłuchaj. Nieważne, co wydarzyło się w przeszłości, jesteś dzieckiem Bożym i poprosiłeś Go o wybaczenie, więc ci wybaczył.
Now look, when you ask him to forgive you, here's what he says.
Kiedy prosisz Go o wybaczenie, posłuchaj.
If we confess our sins, he's faithful and just, which means he always will.
Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości.
Just means he has the right to do so. He's faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, if he says he's cleansed me of it, here's what he says.
Skoro mówi, że mnie z tego oczyści, mówi, nie będę więcej pamiętał o twoich grzechach.
I will remember your sin against you no more. In the depths of the ocean, far as the east is from the west, there are people who live with regrets of the past.
Jak daleko jest wschód od zachodu? Pewni ludzie żyją, ubolewając nad przeszłością.
And those regrets run deep, and they are intense, and they're emotional, and they're hurtful, and they're painful, and they can't get away from it.
Ich żal jest głęboki. Są bardzo emocjonalni. Ich cierpienie jest głębokie i intensywne.
If you are asking God over and over and over to forgive you for the same thing, you are in bondage to it.
Nie mogą się od tego uwolnić. Jeśli w kółko prosisz Boga, żeby ci wybaczył tę samą rzecz, jesteś w niewoli.
And secondly, you're in unbelief because you don't really believe he's forgiven.
Po drugie, nie masz wiary. Nie wierzysz, że On naprawdę ci wybaczył. Wierzę, ale to ciągle do mnie wraca.
Oh, yes, I do, but it still keeps coming up, and you've got to deal with it, which leads me to another form of bondage, and that is the bondage of unforgiveness.
W takim razie musisz się z tym rozprawić. To prowadzi do kolejnej formy związania nieprzebaczenia.
It is a terrible form of bondage.
To straszne związanie.
If you just knew what they did to me, that's not the issue.
Gdybyś tylko wiedział, co oni mi zrobili.
But let me tell you what happened.
Nie o to chodzi.
I understand.
Ale opowiem ci, co się stało.
You don't understand.
Rozumiem.
I understand more than you think I do.
Nie rozumiesz.
You see, no one knows the kind of hurts and things that have gone on in everybody's life.
Rozumiem więcej, niż ci się wydaje. Nikt nie poznał wszystkich zranień i problemów, których doświadczyli inni.
You have to be forgiving. Here's what the Bible says.
Musisz wybaczać. Biblia mówi, że mamy sobie odpuszczać wzajemnie, tak jak Bóg nam wybaczył w Jezusie Chrystusie.
He says we're to forgive one another, even as God in Christ Jesus has forgiven us. Let me ask you a question. Can you think of anything that you've done that God won't forgive you for, according to the Scripture?
Zadam ci pytanie. Czy jest coś, co zrobiłeś, a czego Bóg ci nie wybaczy zgodnie z Pismem?
Now, here's the next issue.
I druga kwestia.
What's the destructive power of these things?
Jaką destrukcyjną moc mają te rzeczy?
Well, the first thing is that any form of bondage hinders your personal relationship with Jesus Christ.
Po pierwsze, każda forma związania szkodzi naszej relacji z Jezusem Chrystusem.
You cannot be what he wants you to be as long as you're tied up in something out of unbelief and in bondage.
Nie możesz stać się tym, kim On chce, żebyś był, dopóki jesteś uwikłany w takie rzeczy i nie masz wiary.
The second thing that's destructive about it is it hurts your personal testimony.
To szkodzi ci również w taki sposób, że źle wpływa na twoje osobiste świadectwo. Jeśli masz ducha nieprzebaczenia, nie zachowasz tego dla siebie.
Listen, if you have an unforgiving spirit, I guarantee you, you can't keep it to yourself. You will tell somebody.
And you can go through each one of these forms of bondage, and there are many others.
Powiesz komuś, jest jeszcze wiele innych form związania.
You'll tell somebody.
Powiesz komuś, zobaczy to.
They'll see it. Listen, if you're angry, you can't keep it to yourself.
Posłuchaj, jeśli jesteś wściekły, nie zachowasz tego dla siebie.
You see, watch this. The world has a right to expect you and me to live above it.
Świat ma prawo oczekiwać, że będziemy żyć ponad tym.
The world has a right to expect us to have a different lifestyle.
Świat ma prawo oczekiwać, że nasz styl życia będzie inny.
Why? Because we say that we are followers of the Son of God.
Dlaczego? Ponieważ mówimy, że jesteśmy naśladowcami Syna Bożego.
We are followers of Jesus Christ. They know better.
Oni to wiedzą. To szkodzi twojemu świadectwu.
Hurts your personal testimony.
Ale nie tylko to zasmuca Boże serce.
Not only that, it grieves the heart of God. Now, if you're a parent, for example, and I'm sure some of you parents, many of you are parents, and your children are sitting right here, and when you see your child do something that you know hurts them, it hurts you.
Jeśli na przykład jesteś rodzicem, a jestem pewny, że wielu rodziców siedzi tutaj z dziećmi. Kiedy widzisz, że twoje dziecko robi coś, co je skrzywdzi, to boli również ciebie.
When you see them heading in a direction that you know is going to be self-destructive, if you are any kind of parent at all, it hurts you deep down inside.
Kiedy widzisz, że idzie w stronę autodestrukcji, a jesteś prawdziwym rodzicem, bardzo cię to rani.
It grieves your spirit.
Zasmuca twojego ducha.
Another thing that happens is this.
Kolejna rzecz to ogranicza sposoby, w jakie Bóg może cię użyć.
It limits God's use of you. If you're in bondage to these things, God, listen, God is only going to use us to the extent that we walk obediently before Him.
Jeśli jesteś związany tymi rzeczami, Bóg będzie cię używał tylko do takiego stopnia, w jakim jesteś Mu posłuszny.
The only thing that'll keep you from reaching your full potential is you.
Tylko ty sam możesz się powstrzymać przed osiągnięciem pełni swojego potencjału.
Because listen, God can change your circumstances.
Bo Bóg może zmienić twoje okoliczności.
He can work miracles in your life. He can put you where you would never imagine you'd be.
Może dokonać cudów w twoim życiu.
He can use you in ways that are absolutely beyond, totally beyond your understanding this morning.
Może cię postawić w miejscu, w którym nigdy nie sądziłeś, że się znajdziesz. On może cię użyć w sposób, który wykracza poza twoje zrozumienie.
If you'll follow Him, if you'll obey Him. But if you don't, it's a choice. And oftentimes people make the wrong choice.
Jeśli będziesz mu posłuszny, jeśli tego nie robisz, to jest twój wybór.
They get bound up with things that make no real difference in their life.
Ludzie często podejmują błędne decyzje, wikłają się w rzeczy, które nie mają żadnego znaczenia w życiu.
God has the best for every single one of us. But we've got to be willing to deal with these things and handle them carefully.
Bóg ma dla każdego z nas to, co najlepsze, ale musimy być gotowi rozprawić się z tymi rzeczami.
Now, one last thing about what it does to you is what it does to your human body.
Ostatnia rzecz, o której powiem, to wpływ więzów na twoje ludzkie ciało.
You say, well, look, being jealous has nothing to do with my human body.
Powiesz, zazdrość nie ma nic wspólnego z moim ciałem.
Oh, yes, it does.
Owszem, ma.
Well, having an unforgiving spirit, that's between me and them, not my body.
Jeśli mam ducha nieprzebaczenia, to sprawa między mną a tą osobą.
Oh, no, it's not. I'm not even talking about drinking and drugs and smoking.
Niezupełnie. Nie mówię nawet o takich rzeczach jak picie, narkotyki czy palenie.
I'm talking about emotions.
Mówię o emocjach.
Your emotions work on your body.
Twoje emocje wpływają na twoje ciało.
Now, here comes the most important thing.
A teraz najważniejsza rzecz.
So you say, okay, now I've heard all about these things.
Powiesz, skoro już to wszystko usłyszałem, co mam z tym zrobić?
What am I going to do about it? Several things.
Musisz zapamiętać kilka rzeczy.
Several things you need to remember. Not a whole lot.
Niedużo.
And I'm going to start them all with a P so you won't forget them.
Wymienię je teraz, żebyś nie zapomniał.
Whatever bondage, whatever evil deed, whatever you're facing that you're having to deal with,
Powiem ci, jak masz się z tym rozprawić, bez względu na to, z jakim związaniem czy złym uczynkiem musisz się mierzyć. Po pierwsze,
this is the way you deal with it. First of all, you remember you have a personal relationship With Jesus Christ, God the Father.
pamiętaj, że masz osobistą relację z Jezusem Chrystusem Bogiem Ojcem. Osobistą relację.
Personal relationship. That means that you've been forgiven of your sin, that He is your Savior, your Lord, and your Master, and that you are indwelt by His Holy Spirit, which means there's power within you.
To oznacza, że twoje grzechy zostały ci wybaczone. On jest twoim Zbawicielem, Panem i Mistrzem. Mieszka w tobie Duch Święty, a to oznacza, że jest w tobie moc.
And you recognize that you are eternally secure.
Wiesz, że masz zbawienie.
That is, you have to think about this, who you are as a believer.
Musisz myśleć o tym, kim jesteś jako wierzący.
I have a personal relationship with God.
Mam osobistą relację z Bogiem.
The second thing is this: I have a position.
Druga rzecz to mam pozycję.
What is that position?
Co to za pozycja?
My position is that I'm no longer an enemy of God.
Nie jestem już dłużej wrogiem Boga. Jestem dzieckiem Bożym.
I'm a child of God.
To jest moja pozycja.
That's my position. I have a personal relationship.
Mam osobistą relację.
I have a position.
Mam pozycję dziecka Bożego.
Child of God. I have a possession.
Posiadam coś.
I have the Holy Spirit who will empower me in any and every circumstance of life.
Mam Ducha Świętego, który mnie wzmacnia we wszystkich okolicznościach życia.
Now, I'm going to read a passage because this is one that most people probably are not familiar with.
Chcę przeczytać fragment, którego większość ludzi prawdopodobnie nie zna.
But in 2 Peter, I want you to listen to what he says.
Posłuchaj, co on mówi w drugim liście Piotra.
I want you to remember what you have.
Pamiętaj o tym, co masz.
Your personal relationship, your position, you're a child of God, you have access to the throne of God, you're indwelt by the Holy Spirit.
Twoja osobista relacja, twoja pozycja. Masz dostęp do tronu Boga. Mieszka w tobie Duch Święty, posłuchaj.
Listen to this. Seeing that His divine power has granted to us everything pertaining to life and godliness through the true knowledge of Him.
Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, tak więc Bóg włożył w każdego z nas zdolność, by mierzyć się z życiem i wszystkim, co nas w tym życiu spotyka.
That is, God is placed within every single one of us. Listen, He's placed within every single one of us the capacity to do what?
Wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności.
To face life with everything that we deal with in life, everything pertaining to life and godliness through the true knowledge of Him.
Przez poznanie tego, który nas powołał, przez własną chwałę i cnotę,
For by these, all that God has given us, He has granted to us His precious and magnificent promises, so that by them you may become partakers of the divine nature, having escaped the corruption that's in the world.
przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość.
What is he saying? Here's what you have.
Co on tu mówi?
Watch this carefully. You have the nature of God within you.
Oto, co masz. Masz w sobie Bożą naturę.
You were sealed, he says, by the Holy Spirit.
On mówi, że zostałeś zapieczętowany Duchem Świętym.
When you were saved, sealed by the Holy Spirit, you can't be lost.
Kiedy przyjąłeś zbawienie, zostałeś zapieczętowany.
The Spirit of God sealed you forever. And then remember who you are, your personhood.
Nie będziesz zgubiony.
You're a child of God.
Duch Boży zapieczętował cię na zawsze.
You're not just something floating out here. You're a child of God.
Pamiętaj, kim jesteś jako osoba.
So when you think about your personal relationship with Him, you're saved.
Jesteś dzieckiem Bożym. Nie jesteś dryfującym obiektem, jesteś dzieckiem Bożym.
Your possessions, your position, your personhood, all of this.
Pomyśl o swojej osobistej relacji z Nim. Jesteś zbawiony. O tym, co masz, o twojej pozycji, kim jesteś jako osoba.
And here's you say, well, how do I overcome these things? When I'm facing them, I remember those simple words.
Spytasz, jak mam sobie z tym wszystkim poradzić? Kiedy się z tym mierzę, pamiętam te proste słowa.
This is who I am. This is what I have.
Oto kim jestem.
This is my access to the throne.
Oto co mam.
And therefore, I reject that in my life.
To jest mój dostęp do tronu, dlatego odrzucam to w moim życiu.
I choose not to walk that path. I thank God for His forgiveness, and I claim His victory over this in my life, and I have a right to claim it because of who I am, what I have, what my position is, and God is going to keep His word.
Decyduję się nie iść tą drogą. Dziękuję Bogu za Jego przebaczenie i biorę zwycięstwo w swoim życiu. Mam prawo je wziąć z powodu tego, kim jestem, Co mam z powodu mojej pozycji, a Bóg dotrzyma słowa.
He has given to us, inside of you, everything needed to live a godly life.
On nam dał wszystko, co jest potrzebne do prowadzenia pobożnego życia.
Now, you may not be a Christian. And you say, what's all that got to do with me?
Może nie jesteś chrześcijaninem.
Well, not much of anything.
Może pytasz, jaki to ma związek ze mną?
Until you are willing to acknowledge your sinfulness and that your sin has separated you from God, and the one thing you need above everything else in your life right now, whatever your situation, whoever you may be, you need to ask the Lord Jesus Christ to forgive you of your sins, based not on that you're going to do better, based on the fact that when He went to the cross, He paid your sin debt in full, and the moment you ask Him to forgive you and that you receive Him as your personal Savior, Lord, and Master, surrendering your life to Him, and the moment you do that, you are forgiven.
Niewielki, dopóki nie przyznasz, że jesteś grzeszny i że twój grzech oddzielił cię od Boga. To, czego potrzebujesz najbardziej w swoim życiu obecnie, to poprosić Pana Jezusa Chrystusa, żeby wybaczył ci twoje grzechy. Nie w oparciu o to, że się poprawisz, ale w oparciu o to, że On poszedł na krzyż, zapłacił w pełni za twój grzech. Teraz prosisz Go, żeby ci wybaczył i przyjmujesz Go jako osobistego Zbawiciela, Pana i Mistrza. Podajesz Mu swoje życie. W chwili, gdy to zrobisz, otrzymasz wybaczenie.
You are sealed by the Holy Spirit of promise. Your name is written in the Lamb's Book of Life, and now given to you in that moment, He says, is all that you and I need in the presence and the power of the Holy Spirit to live that godly life.
Będziesz zapieczętowany Duchem Świętym obietnicy. Twoje imię będzie wpisane w Księdze Życia Baranka. On mówi, że w tym momencie dostajesz wszystko, co potrzebne do prowadzenia pobożnego życia.
You say, well, I stumble and fall at times?
Czy czasami będziesz się potykał?
Sure you will.
Oczywiście.
Well, what does He do?
Co on zrobi?
He forgives us and picks us up and keeps us moving.
Wybaczy, podniesie cię i popchnie do przodu.
Because you see, the Bible talks about growing in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ.
Bo Biblia mówi o wzrastaniu w łasce i poznaniu Pana Jezusa Chrystusa.
It is a growing situation, but you got to start.
Nie zdobędziesz takich pieniędzy, prestiżu, popularności, pozycji, ani niczego innego, co zastąpi Jezusa Chrystusa w twoim życiu.
You can't ever have enough money, prestige, popularity, position, or things to take the place of Jesus Christ in your life.
Popatrz, jakich ludzi uznaje się w społeczeństwie za bohaterów.
Listen, we ought to learn by looking around. Look at the people in our society that people look up to as heroes.
Wszyscy mają pieniądze. Mają samochody, samoloty i tak dalej.
They got all the money.
Co jeszcze mają?
They got all the cars, airplanes, you name it.
Totalną katastrofę w kwestii pokoju, szczęścia, radości i zadowolenia.
And what else do they have? Total disaster when it comes to peace, happiness, joy, contentment.
Wiesz, dlaczego tego nie mają?
You know why they don't have it?
Ponieważ żyją w więzach tego, co sami sobie stworzyli.
Because they're locked up in the bondage of things they've created themselves.
Nie chcesz tego w swoim życiu.
You do not want that in your life.
Poproś Pana Jezusa Chrystusa, żeby wszedł do twojego życia.
You ask the Lord Jesus Christ to come into your life, that's the beginning of a life
To początek życia, które trwa całą wieczność.
that lasts for eternity.
Jeżeli podobało Ci się to nauczanie, dowiedz się więcej na intouch.org. In Touch. Prowadzenie ludzi na całym świecie do pogłębiającej się relacji z Jezusem Chrystusem i wzmacnianie lokalnych wspólnot. Ten program jest sponsorowany przez służbę In Touch i jest możliwy dzięki łasce Bożej i Waszym modlitwom oraz podarunkom.